Znacie przypadek, gdzie najszerzej uznana gra w gatunku jest nieznana poza kręgiem wtajemniczonych? Gra, która większość lat wygrywa plebiscyt na najlepszego shoot'em upa, ale o grze ciężko przeczytać czy usłyszeć gdziekolwiek w mainstreamowych mediach gierkowych. Do tych najszerzej przedostała się Ikaruga i o tej nieraz miałem okazję przeczytać czy zobaczyć w popularniejszych miejscach, ale o Battle Garegga usłyszysz tylko, jeśli już zainteresujesz się gatunkiem. To właśnie ta gra jest ulubieńcem fanów. Ale nie moim. Dzięki temu jestem w stanie krytyczniej podejść do tego tytułu, bo o ile jest to gra w pewnych aspektach genialna, to jest ona ofiarą swojego geniuszu. Za kulisami naszej rozgrywki kryje się masa ciekawych rzeczy, jednak zacznijmy od tego, co widać. Battle Garegga to wertykalny shoot'em up z 96 roku, wypuszczony przez Raizing. Wybieramy jeden z czterech dostępnych myśliwców i w drogę. Do przelecenia będziemy mieć 7 poziomów. Pamiętajcie jednak, aby grać w wersję japońską, bo z jakiegoś powodu każda inna ma pokręconą kolejność poziomów na naszą niekorzyść. Pierwszy z widocznych statków, Silver Sword, ma zwykły strzał oraz natychmiastową bombę, której kierunkiem możemy poniekąd sterować. Grasshopper ma mocny, wąski strzał oraz natychmiastową salwę wzmocnionego ostrzału na front. Flying Baron jest najszybszy z tej czwórki oraz ma stopniowo uwalnianą salwę rakiet jako bombę. Wild Snail jest najwolniejszy, ale jako jedyny ma przechodzące przez wszystko pociski od samego początku i salwę miotacza ognia. Szczerze, odnoszę wrażenie, że każda opcja może być tutaj solidnym wyborem. Trzeba mieć jednak na uwadze, że dwa ostatnie wybory średnio nadają się do szybkiego reagowania w kryzysowych sytuacjach. Graficznie jest tu przeciętnie, choć klimatycznie. I naszym lśniącym punktem na ekranie będzie nasz statek. Każdy z dostępnych odznacza się na tle średnio wyglądających przeciwników czy też bossów. Szaro-bure tła nakreślają nam industrialny i brudny klimat. Tutaj dochodzimy do okropnej wady Battle Gareggi. Ktoś stwierdził, że dobrym pomysłem będzie zrobić realistycznie wyglądające pociski.
Brzmi jak pomysł dobry dla fanów World of Tanks albo War Thundera. Zróbmy to realistyczniej, będzie fajnie. Może, ale tylko może by i to zadziałało, gdyby nasze szare pociski nie były na szarych tłach. Jest oczywiście trochę żółtych kropeczek, ale jest to mniejszość. Większość tutaj jest słabo widoczna i trzeba się szczególnie wysilić, doszukując się na ekranie tego, co musisz omijać. Po dłuższym obcowaniu z grą, i mam tu na myśli czas dłuższy niż pojedyncze przejście całości, nasz wzrok nieco się zaadaptuje i będzie w stanie lepiej manewrować w gąszczu pocisków. Niemniej jednak, nawet przy takiej adaptacji łapałem się na tym, że podczas spoglądania gdzieś dalej uwadze umknie mi pocisk, który jest bliżej mnie. Szare pociski lubią się zgubić wśród żółtych, a te żółte potrafią być przekryte przez wybuchy oraz pozostałości przeciwników, ich cząsteczki. Czytelność w tej grze jest jedną z najgorszych, jakie miałem okazję natrafić w gatunku. A znajdą się tacy, którzy ci stwierdzą, że to część wyzwania. Jasne. Odcięcie prądu w trakcie pisania pracy magisterskiej to też część wyzwania. Ja, wydaje mi się, to mam jeszcze i tak dobry wzrok i mam tutaj taki sprytny weryfikator czytelności w postaci drugiego gracza. Znacznie bardziej wyczulony na ten aspekt gry i mogę potwierdzić, no czytelność jest fatalna. Audio stanowi tutaj mały kontrast w porównaniu do nadanej przez grafikę atmosfery. Jest ona żywsza i niezwykle ciekawa. Utwór w poziomie w chmurach jest zdecydowanie moim ulubionym. Ostatnie utwory dopiero zaczynają się wpasowywać w ten cięższy klimat. Za to już kawałek ostatniego bossa brzmi, jakby kogoś duszono przed mikrofonem. Dobra, elementy dla zwykłych śmiertelników mamy już za sobą. Pora na te mocno walnięte sprawy. Wszystko to, czego nie widać. To, czego nie widać, to w tej grze istny geniusz. Albo i szaleństwo. To, co przedstawię, no potraktujcie jako ciekawostkę, choć kto wie, może właśnie to was zachęci do wypróbowania Battle Gareggi. No to jedziemy.
Jedziemy z koksem. Najważniejszą rzeczą jest niezwykle złożony proces tworzenia poziomu trudności. Battle Garegga podnosi i obniża poziom trudności w zależności od tego, jak dobrze nam idzie. No, nic nowego, jasne, ale co podnosi nam ten poziom trudności? No, w sumie wszystko, co robimy. Już od pierwszych sekund jest liczony nasz poziom. Liczony jest też każdy nasz strzał. Pomnożony przez prędkość ustawionego przez nas ognia automatycznego, o czym też jeszcze wspomnę. Nasz aktualny poziom mocy również zwielokrotnia wzrost poziomu trudności. To, w jaki sposób osiągnęliśmy ten poziom, również ma znaczenie. Jeśli zbieraliście każdą małą ikonkę, to jest ten złoty wykrzyknik, to ten poziom sumarycznie podniesiecie sobie bardziej niżeli poprzez same duże ikony. Masz wszystkie opcje? W sensie skrzydłowych? Więcej nie zbieraj, bo znacząco podniesie nam to poziom trudności, jeżeli w ten sposób postanowicie podbić sobie punkty. Myślicie pewnie, że użycie bomby nieco nam potrafi sytuację, a no kurde nie. Nie wiem, jakie stoi za tym uzasadnienie, ale użycie bomby też pogarsza nam sprawę. Jedyne rozsądne uzasadnienie jest takie, że w grze mamy sporo sekretów, które podniosą nam punkty. I te sekrety odkrywamy właśnie poprzez użycie bomby. Jesteśmy też nieco karani za tak zwany bullet ceiling, czyli latanie blisko przeciwników, aby nie strzelali w nas. Jest to jak najbardziej sprawiedliwa i umyślna mechanika, która ma za zadanie ograniczyć chamskie zgony. No a jak w tej grze? No spoko, rób tak sobie. Gra policzy każdy pocisk i odpowiednio podniesie wam licznik. Możecie również zauważyć takie złote medaliki. Kryje się za nami mechanika dodatkowej punktacji w grze. Zebranie jednego podnosi wartość następnego, jeśli nie upuścimy żadnego po drodze. W ten sposób uaktywniamy łańcuch medali. Dość intuicyjne byłoby nie robienie tego, aby nie podnieść poziomu trudności. No niby tak. Ale kurde nie do końca. Po piątym w łańcuchu każda kolejna wyższa zebrana wartość nie podnosi nam poziomu trudności, a przynajmniej podnosi go marginalnie w porównaniu do tych pierwszych pięciu. Tak, dziwna decyzja. Dziwna. Cholera, stop. Dość. Jest tych kruczków cała masa, jest jeszcze więcej niż to, co tu powiedziałem i w sumie nie musicie nawet tego wiedzieć. Dla fanów tabelek Excela to jest raj. No, przejdźmy do tego, co faktycznie może wam się przydać. Co obniży nam poziom trudności? No, jest tylko jeden sposób. Tak, zgadliście, jest to śmierć. Jednak i tutaj istnieje pewne zależy. Gra tym bardziej obniży nam poziom trudności, im mniej żyć mamy w zapasie. To właśnie dlatego oglądając najlepszych graczy będziemy mogli widzieć ich dziwne zachowania, gdzie będą ginąć w strategicznych miejscach.
To jest właśnie ten kontrowersyjny moim zdaniem element rozgrywki. Ginięcie jest dość nieintuicyjne w tego typu grze. Jest nieintuicyjne w każdej grze. Zawsze jesteśmy nagradzani za rozgrywkę bez utraty życia w grach. Z drugiej strony, kiedy nawet utratę żyć musisz planować, oznacza to, że nie możesz pozostawić sobie żadnego marginesu błędu przez cały przelot. I która filozofia jest tutaj słuszna? No, możecie odpowiedzieć na to pytanie w komentarzach. Okej, ale biadoliłem o podnoszeniu i obniżaniu poziomu trudności, a jak ona wypada w praktyce? Faktycznie, w grze zmienić potrafi się niemalże wszystko. Od szybkości pocisków po ilość punktów zdrowia bossów, czy też rodzaj wypluwanego ataku. Potrafi to zrobić różnicę między zmiażdżeniem pierwszego bossa w sekundy, a męczeniem go przez dłuższy czas. Gra potrafi przywalić nam też niesprawiedliwymi wzorami, o których rzeczywiście trzeba pamiętać. Jedno jest pewne, dostaniecie tu solidny wycisk. Raizing wpadło na świetny pomysł dodania możliwości zaprogramowania ognia automatycznego samodzielnie. Otóż napierdzielamy w przycisk tak, jak tylko umiemy albo chcemy, a następnie trzymamy go, aby utrzymać tą pożądaną szybkość strzału. Proste, a jakże genialne. Tak powinno się zrobić w większości tego typu grach. Kolejnym sekretem są pozostałe 4 statki do latania. Po wpisaniu kodu dostajemy do nich dostęp. Prowadzą się diametralnie inaczej od dotychczasowych opcji i podnosi nam to replayability całego tytułu. Czemu to jest ukryte? No nie wiem, może dlatego, że nie pasują one za bardzo do obranej tematyki. Mamy tu smoka! Okej, to jeszcze nie koniec ukrytych mechanik. Możemy również odblokować specjalne formacje naszych skrzydłowych. Te formacje uaktywniają się poprzez zrzucenie 5 przedmiotów danego typu, a następnie zebranie przedmiotu skrzydłowych. No, brzmi to ekscytująco, ale w praktyce nigdy nie zrobicie tego specjalnie. Jak chciałem, to liczenie tego nie dość, że było katorgą, to w dodatku nigdy nie wychodziło. Dodatkowo ustawienie sobie jednej z tych formacji zwielokrotnia nam wzrost poziomu trudności. Ja te formacje wbijałem zawsze przypadkiem.
Pamiętajcie też, aby wybrać wasz statek odpowiednim przyciskiem. A. Zachowuje oryginalne parametry. B. Zwiększa nam prędkość. C. Zmniejsza hitbox, co ułatwi nam z jednej strony omijanie, a z drugiej utrudni zbieranie przedmiotów. A wciśnięcie wszystkich trzech lub poczekanie na koniec czasu da nam kombinację wszystkich trzech przycisków. Jasny szlak. To jest cała masa sekretów, smaczków, ukrytych mechanik, o których zwykły gracz nawet nie będzie wiedział. Battle Garegga to niezwykle ciekawy przypadek gry, o której głos nie przeszedł do mainstreamu ani trochę, a wśród fanów jest to jeden z czołowych tytułów. Poziom złożoności zawartych mechanik tłumaczy przywiązanie tych, którzy poświęcą temu tytułowi najwięcej czasu. Jest to moje trzecie, jak nie czwarte podejście do tej gry i nadal nie jestem do końca przekonany co do balansu wad i zalet gry. Została również wydana Battle Garegga Type 2, w której zaadresowany został problem kiepsko widocznych pocisków. Tutaj jest już więcej żółtych kropek, <laughs> zdecydowanie lepiej je widać, jednak nadal w wielu kluczowych momentach pozostawili one szare pociski zlewające się z otoczeniem i nie wiem po co taki półśrodek, poprawka, a jednocześnie pozostawienie tej wady. Zależnością chyba jest tutaj to, że strzelają w ten sposób głównie wieżyczki. No, dziwna selekcja. To właśnie tą wersję grałem tutaj na dwóch i to widać, że pomaga, ale problem czytelności no jednak pozostaje. Mógłbym wskazać Wam tą wersję do zagrania, ale Type 2 usuwa nam możliwość zmiany formacji naszych skrzydłowych, a zamiast tego każdy statek ma odgórnie przypisaną specjalną formację. To nie jest sprawiedliwa wymiana. Bardzo ciekawi mnie, jaki był tok myślowy twórców przy opracowaniu tak niesamowicie złożonego systemu, jaki jest w Battle Garedze. Dopiero w wersji rewizji 2016 na PS4 dostaliśmy całkowity wgląd w działanie tego systemu. Mamy pokazany graf poziomu trudności w czasie rzeczywistym. Jedynym domowym portem wcześniej był port na Sega Saturna, ale ponowne wydanie w tej gry w 2016 oznaczało, że jednak istniała wystarczająca grupa odbiorców. Osobiście byłem mocno zaskoczony. Ta gra ma swój kult i powiem wam szczerze, nie próbujcie tej gry, jeśli zaczynacie przygodę z gatunkiem. Battle Garegga nie ma nic do zaoferowania specjalnego na pierwszy rzut, a może jedynie frustrować, bo dla niewtajemniczego gracza jest ona wręcz frustrująca. Zajęło mi mnóstwo lat podejść oraz ogranych innych shoot'em upów, aby powiedzieć: Podoba mi się. Battle Garegga nareszcie mi się spodobała. Mogę ją przyjąć z wadami, jakie ma, i nareszcie grać w tą grę z przyjemnością. Dobra, brzmię jak gimnazjalista, który na siłę próbuje polubić piwo. Battle Garegga potrafi zdenerwować i być niesprawiedliwa. Nieraz zwyczajnie nie wiem, co mnie trafiło.
Szlag mnie trafił.
Jednakże już rozumiem, dlaczego ta gra jest tak uznana przez społeczność. Doceniłem tę grę i unikalne zasady w niej panujące, jednak nadal one są denerwujące. Myślę, że najwięcej frajdy z gry będziecie mieli z casualowego podejścia bez znajomości tajników czy brania ich w ogóle pod uwagę, albo gdy już osiągniecie takie mistrzostwo, że będziecie korzystać z każdego możliwego triku. Spore spektrum znajdujące się pomiędzy tymi punktami jest po prostu ciężkie do przebrnięcia.